Wystawić otwarte dane, które są w posiadaniu nie tylko miasta, ale również operatora Ten cały konkurs jest poświęcony pewnemu zbiorowi, który jest nadal słabo wykorzystywany, a mianowicie otwartych danych. To jest też infrastruktura, to jest też zasób, który podobnie jak drogi, podobnie jak łącza, podobnie jak linie tramwajowe czy kolejowe, mogą nam posłużyć do tego, żeby nam się żyło lepiej w miastach. I tak naprawdę my dziś, nie chcąc samemu odpowiadać na pytanie jak, zadajemy to pytanie mieszkańcom i mówimy: pomóżcie nam. Tak, my pokazujemy wam, czym my dysponujemy, pokazujemy, czym dysponuje firma Orange na przykład, bo to są też bardzo ciekawe zbiory danych. Ja osobiście liczę na to, że się najciekawsze projekty wygenerują właśnie z tego styku, gdzie będą wykorzystane nie tylko dane publiczne, które my jako miasta mamy, ale również dane, którym dysponują operatorzy, które pokazują na przykład to, gdzie jest ruch w mieście, gdzie się generują największe potoki ludzi, gdzie się wykonuje może najwięcej SMS-ów, a gdzie być może gdzie wysyła się najwięcej zdjęć. To mogą być ciekawe, ciekawe podpowiedzi, na przykład co do tego, gdzie są najpopularniejsze miejsca w Warszawie. Takich rzeczy oczywiście wymyślać można mnóstwo. My nie chcemy sugerować, co nas najbardziej interesuje. Zapraszamy na rozgrzewkę 20 października do Centrum Przedsiębiorczości na Smolną, gdzie będziemy odpowiadali na pytania, jak możemy jeszcze pomóc, albo jakie dane możemy uruchomić. Z pewnością to jest projekt, który jest kolejnym krokiem i na pewno nie ostatnim, jeśli chodzi o budowę inteligentnego miasta. Kiedy zobaczyliśmy, że w innych miastach, takich jak Londyn czy Nowy Jork, tego typu rozwiązania budowane nie dalej niż 2 czy 3 lata temu pozwoliły na wygenerowanie wielu ciekawych projektów, które pokazują na przykład jaka jest jakość życia w poszczególnych dzielnicach w oparciu o różnego rodzaju kombinacje informacji zaciąganych z zasobów publicznych. Zrozumieliśmy, że tak naprawdę również w Warszawie siła tego typu rozwiązań leży w takim crowdsourcingu, poszukiwaniu rozwiązań, które podpowiadają sami mieszkańcy. Mówią, to jest dla nas ciekawe, to jest coś, co może nas ruszyć. Na pewno rzeczą, którą ja mam osobiście bardzo swój osobisty stosunek, to jest zbudowanie takiego narzędzia, które będzie podpowiadało przedsiębiorcom, jak najlepiej rozwinąć swój biznes w Warszawie poprzez jego zlokalizowanie. To jest rzecz, która jest niezwykle trudna w takim organizmie jak Warszawa, które w wielu obszarach jest jeszcze niezmierzone. My nie mamy wszystkiego policzonego. My możemy mówić o ilości osób, które wysiada z metra i to są dane, które jesteśmy w stanie wystawić. W sensie my wiemy, ile osób wyjdzie ze stacji metra każdego dnia, bo jesteśmy w stanie to przewidzieć na podstawie danych, które mamy. Ale w tym samym czasie drugie tyle osób przyjeżdża z różnych kierunków, których my nie mamy zmierzonych. I tu ciekawe wyzwanie dla tych, którzy są w stanie skombinować na przykład informacje, jeśli chodzi o lokalizację niektórych kart SIM, które są oczywiście zanonimizowane, ale które podpowiadają, gdzie są potoki ludzi, co ci ludzie w mieście robią, jak się poruszają. To jest niezwykle cenna informacja pod kątem tego, jak lepiej sformatować swój biznes i gdzie go zlokalizować. Dzisiaj w większości wypadków są to decyzje intuicyjne i może czasem dobrze, bo ja osobiście uważam, że technologie nie zastąpią nigdy naszej własnej inteligencji, więc pamiętajmy o tym, że cokolwiek byśmy nie wymyślili, jakiegokolwiek rozwiązania, ono nam tylko ma pomóc w rozwiązaniu swoich problemów, a nie zastąpić nasz własny mózg.